Cześć, siemanko, z tej strony WpGkubix i dziś zagramy sobie w FNAF Worlda. Ym, weszłem do tego krzaczka, ale zorientowałem się, że mi dźwięku nie nagrywa, dlatego dobrze się skapnąłem, bo dosłownie odcinek trwał minuta dwadzieścia dziewięć, także dobrze się teraz skapnąłem i idziemy, w sumie nawet nie wiem gdzie za bardzo, tu jakoś, tak to, okej. I wchodzimy w drzewko. Kolejne. Mm. To miejsce uwielbiam najbardziej chyba. Tu, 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 tu. Nie wiem, nie wiem, ta gra mi się tak mega podoba, nie wiem. To jest dla mnie szok. Otwieramy oczywiście sobie przejście na piąty stage i... I nas najpierw zaatakują. Luz. Nie luz. Oh my god. Ale gówno. A, skoro dwa. Escape key. Okej. Może, może szybko jakoś ich rozwalimy. Fajnie by było. Skoro dwójeczka. Do widzenia. Szybki expik, szybkie token, to, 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 tokenki. I Fredbear. This is a spooky place, I think I'll stay. No to, to ja to już chyba mówiłem w innym odcinku, że generalnie to, to jest bardzo spooky miejsce, jakby straszne miejsce i raczej tutaj zostanę. You need to... No, ty nie, ty musisz iść dalej. Is a graveyard for broken and unwanted creation is full. No, czyli to miejsce jest dla rozwalonych kreacji i tak dalej i nieużywalnych i jest tu dużo pułapek, jakichś innych dziwnych przejść. I don't think ever seems check the grounds and the trees is full. Tak, to miejsce jest pełne iluzji. One thing is true. Nothing here is as it seems. You need to find another but uh, to secret uh, who everything else is a deception.
Yeah. Także kolejny zegarek. A ja nie pamiętam, gdzie ten zegarek był. <clears throat> Ale jedno jest pewne, nie możemy wejść w glitch. Dopóki nie wejdziemy w glitch, będzie wszystko dobrze. Unscrew, okej. Escape key. Toxic balloon. Pan kurwa ty i Pizza Wheel dwa. To jest potężne. Unscrew dwójeczka. Toxic Balloon again. Res Ball dwójka, why not? Mm, Pizza Wheel dwójka jeszcze raz. To naprawdę zadziała fajnie. Unscrew. Niestety nie zadziałało. Water Hose dwójka powinna zadziałać. Dokładnie. Tak też się dzieje. Tak też się dzieje. Dobra. My wiemy, że ten krzaczek jest. A, bo tam... Ale... No dobra, bo ja już tak wracam, to już się wrócę. Po tego pana. Witam. Block jumpscare, no. Za dużo tutaj już nie ma takich ludzi, którzy mają jumpscary. Oczy dwójeczka. Dobra, co to za jakieś do bani? Nie? Wow! Halo? Mam gift boxes. Gdzie moje gift boxes? <laughs> Jakby... One, co? One wyparowały po prostu. Teraz pytanie, gdzie jest zegar typu, nie wiem czy ostateczny, ale... Ej, dobra, gdzie są moje giftboxy? Halo? Police. Tam się tak fajnie idzie, ale to... Nie party. Where my gift box?
Yy, reset, auto gift boxes, version shield, strong. <laughs> Mi gift boxy wyparowywują. Tu nie. No dopóki nie wejdziemy w tego glitcha, który jest tam. No i jest ten. No nie mów mi, że jak walnę auto... No, okej. Okay. Coś się ewidentnie popsuło. Ciuśkens. Nie wnikajmy może. Będzie to dla nas najlepsze. Mystery box, skipki, oj, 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 okej, dobra. To jest not bad, not bad. Jumpscare. Jak tam trochę to wszystko tak ponaparza. Dobra, Mystery box, zajebiście. Dawaj, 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 naparzecie, naparzecie. Go, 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 no nie. No. Czemu? Czemu mi plusztrapa is gone? What? Come on. A tutaj, okej. O nie. Not bad, no. Uuu. Very bad, very bad. Oj, oj, oj. Okej. Zajebiście. Co to było? Jaki team? Cyk. Przypadkowo kliknąłem za Windowsa, ikonę. Dobra, gdzie może być? Tak, no bo tu jest to, tu nic generalnie nie ma, tu też nie. A, A, ja wiem, gdzie będzie. Chyba. Dobra. Dobra, generalnie nie mam czasu na ciebie. Ja będę se expił poza odcinkiem. Ok. Dzięki. Czy to będzie w tym teleporcie tamten teges? Szmeges, teges. Tu mogę przejść? Nie mogę. Wygląda, jakbym mógł. No ale dobra.
Dobra, od razu możemy... Hmm, pójść sobie tutaj. O nie, bo tu był boss. Oj, very bad. Very, very, oj, oj, oj. Escape key. Oj, oj. Pizza wheel. Mystery box. Oj, bim. Hot cheese. Blocks. Gimme. Kogokolwiek to daje gift boxy, nie? Przysięgam. Nie. A dobra, no, dobra, coś tam. Unscrew. Rice ball. Escape key. Rain Day dwa. To by było spoko w sumie. Unscrew. Może zadziała. Okej. Ej, dobra, my go praktycznie w sumie zjadamy. Praktycznie. Ale czy podołamy? Nie wiem. Fajnie by Freddy stwierdził, że czas zaatakować. Też mam atak down. Aha, co teraz? Co teraz? Jeb. Padaj. Bye bye. Uuu. Uuu. Okej. Zapomniałem, że tu taki boss jest. I let's go. Pizza Fury. Okej, okej. W sumie to może tak, pizza to, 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 Every Comet. Dobra. No zawsze ciągle będzie napierdalało. O właśnie, to będzie ciągle... Coś, coś zawsze będzie mu zadawało, tak. Coś, coś. Coś kens. Zawsze coś, poczekajcie. Du, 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 dobra. Mm, to jest lepsze, że to tak <laughs> pomaga. No, nie. Dzięki. Oj, oj, oj. To ja nie wiem.
To ja nie wiem. Em, czekajcie moment. Dobra, powróciłem. Już wiem, czego szukam i gdzie to jest. Generalnie. Mm, U mnie jeszcze nie powinno być. Wiem, gdzie będziemy zmierzać. Po, po ostatni zegar. Mogę uciec? Nie? To nie. Nie, to nie. To cię spotka kara. W postaci Pizza Wheel dwa. Pizza Wheel dwa. Gloom Song. Mystery Box. Toxic Bite. Unscrew. Dziękuję. Nawet się nie starając, to i tak wygrałem. Dobra. Generalnie sprawa jest taka, że to coś jest. Jest gdzieś tam w tym pokoju. No ale i tak my musimy, jakby to powiedzieć, no generalnie możemy sobie otworzyć wejście. Bo tu tego zegaru nie ma. A może jest? Ciul, przyjdziemy się. Hmm. Okej. Okej, okej. Dajmy ci wszystkie efekty wam bardziej. I teraz możemy nawalać. Naprawdę. O wow. Dobra. Water Hop zadziałał.
Tum, tu, tum, tu, tum. Tum, tu, tum. Co ty sprzedajesz? Drain boss. Nie dzięki. To jest giga gówno. Tu nic nie ma. A, czyli generalnie nic tu nie ma. Czy jest? Bo nie wiem. No i tak my musimy expić i tak, i tak. Bo zakładam, że tego bossa i tak nie pokonamy. Chociaż można by było polemizować. Wow! Ale combo ci teraz zrobię na mordzie. Bracie. Bracie. Ale combo. Może będzie jednak tu jakiś klok. A, nie, ale będzie boss. No dobra. Jak boss, to boss. Dobra, zmiana teamu. Let's go. Oj, szybko cię skończymy. Cosmic Song. Po co mi gift boxy? Dobra, zostałeś przejechany w tym momencie. Sztos. Hmm, find characters. Let's go. Dobra, no i teraz mogę, będę mógł expić tak. Dobra, no generalnie to tutaj zegaru nie ma. Otóż i że zaisz. Najzwyczajniej w świecie po prostu, no... Tego typu. Nie wiem w sumie, co chciałem powiedzieć, ja tak tego typu. S. Mm, unscrew. Eee, Prize Ball. Rainy Day dwa. Prize Ball kolejne. Toxic Bite. O, giniesz.
Nice. Yes. Wait, what? Boże, żebym nic nie zwalił. Logs. Op. Do góry. Nope. Nope. Nie, to nie wiem. Tutaj ten, ten drugi jakby świat, w sumie nie, bo to jest wymiar między wymiarem, między kolejnym wymiarem, to, to jest trzeci wymiar i ten wymiar mi się tak w chuj podoba, nie wiem. A, hi. Ten też mi się podoba, to jest ciul, to jest czwarty wymiar. Bro. To jest fucking creepy. I ta buźka. No to my się po prostu, ten Freddy. Zakładam, że nie wiem, jak się przechodzi pomiędzy wymiarami, to nie wiem, co się dzieje z twoim ciałem i tak dalej, że cię dematerializuje. Wtedy była taka buźka, teraz taki Freddy, głowa Freddy'ego i teraz jesteśmy po prostu zwykłym Freddym. I to jak wyjdziemy, będziemy po prostu, no normalni. Bo to my się po prostu jakoś, nie wiem, nie wiem, jakoś, nie wiem, w sumie nie umiem tego za bardzo wytłumaczyć. Ja nie znam się na wymiarach różnych. Cześć. Looks like a trouble up ahead, but you sure, uh-huh. Uh-huh. Yeah, I know. Goduj. Co masz mi jeszcze do powiedzenia? Ta muzyczka. Air clock should be inside the funhouse. Nothing else matters. Don't be the be pulling the strings. Mhm. Okay. I know.
Mam nadzieję, że wszystkie kroki z, z, zbiorę. Generalnie. Dobra, szybkie pyk. Szybkie pyk. Może być to nawet. Czy on mi jednym hitem zadał? Hmm. No tu jest dużo lepiej. Nie jest jakoś nadzwyczajnie lepiej, ale... Ale to przegramy. Cupcake. Chociaż... Mystery Box. Jedyneczka. Łocie psie. Ojoj. Ojoj. Unscrew. O jeez. Unscrew. Munchies. No czarno to widzę. To miałem chyba Mystery Box dwa. No. What doing? Nie, to jest Mystery Box zwykła. Bro boy. No generalnie gdybyśmy mieli takiego farta i byśmy trafili i byśmy trafili na przykład, nie wiem, pana Ghosta, pana Shadow Bonniego czy coś, to, to by było dobrze, to by było good. No ale niestety. Cóż, no bywa. Nie? Tak, mnie czeka farmienie. Jupi, fun characters. Pu, pu, pu. Yo. Teraz dużo łatwiej pewnie znaleźć. Tu mam tyle postaci do odblokowania, że te postaci będą się sypać.
Kliknąłem sobie escape. A escape wy- wywala mnie gry. No dobra, jak już wyszedłem, to actually em, skończymy sobie odcinek. Bo i tak muszę, nie oszukujmy się, muszę sobie podekspić postacie i je zdobyć. Także co? Ja się z wami żegnam. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. A ja spadam. Never.